Witam, pozdrawiam serdecznie. Jak już wiele razy wspominałem, byłem na odwyku narkotykowym. Tam się śmialiśmy, bo za trzecim razem był taki fajny gliciotwajek. Śmialiśmy się, że on ma taką, jak już wspominałem, taką kotkę, co przerzuca nam papierosy. Fakt, BN to gówno. Inaczej tego nazwać nie można. Dopalacze, amfetamina to jest chuja warte. Odradzam każdemu, kto ma rozum, oczywiście tego nie bierze. Kto nie ma rozumu, niech się dalej truje, to już jego sprawa. Powiem Państwu, że 5 razy w sumie byłem w takich szpitalach. No niezbyt ciekawie tam jest. W zależności, no jak traktują ludzi, to już w ogóle masakra. Miałem też próby samobójcze, o czym w sumie wcale nie ukrywam tego przed nikim. Zawsze mówię szczerze. To jest moja nerka wz93. Bardzo pojemna jest, jest naprawdę mega pojemna. Można wsadzić tu bardzo wiele rzeczy. Tu jest kieszonka, tu, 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 tu. Jeszcze tutaj za mną. Musiałbym teraz rozpiąć nerkę. Czapka też Helikon wz93. Tak zwany popularnie właśnie wz93. No niby najstarszy wzór, ale według mnie jest najbardziej trwały, gdyż jest bardzo odporny na przecieranie się. Ja mam najnowszy wzór, tak zwany WZ 2019, ale on jest już mniej trwały, widać to, bo ma tam siatkę. Nawet nie, wojskowi mówią mi, że załóż USA, bo w tym WZ19 to się podrzesz cały. Podobnie jak wielu ludzi ucinało gumki w spodniach US, bawełniach WZ127 Amon, gdyż obciskało tutaj gdzieś chyba z tego co mi tłumaczyli, gdzieś tutaj w tych okolicach ucisk się robił. Chociaż zawsze byłem pod tym względem, że spodnie typu bawełniak trzeba brać trochę dłuższe, bo i tak wiadomo, że wpadają w buty i tak, no to także no z tych spodni Helikon Wildwood jestem bardzo mega zadowolony, polecam. Takie elastyczne na 4 literach też.
Ja cię walę. Pizda blaszka. Nie no, dobrze, że nie widziałem egzorcysty, bo znów by powiedział, żeby mnie te dziki napadły w lesie, no ale to już swoją drogą, bo nie widziałem go. Nie wiem, czy on ma tendencję do tego, żeby mnie dziki pożarły w tym lesie, albo nie wiem, żeby co. Pamiętam paru ludzi z odwyku. Nie będę wymieniał po nazwisku, po imieniu, bo po prostu nie pasuje. I chciałbym pozdrowić całą grupę Bushcraft Leśni Ludzie. Tu jest najpiękniej. Właśnie w lesie. Ogólnie armia zachodnia, jeśli ktoś spyta się o plecaki, nie to, że wychwalam tu niemieckie, czy tam, nie wiem, może francuskie, ale fakt faktem, że mają o dużo lepsze plecaki niż nasze monowskie. To widać na goły rzut oka po użytkowaniu. Ja na przykład z plecaka Bundesy jestem bardzo mega zadowolony, z zasobnika piechoty górskiej tak samo oczywiście. Ale już widać, że jest mniej trwały, gdzie zamki się rwą. To jest tylko pojemniejszy, to jest taka podróbka Talismana. Także pozdrawiam serdecznie, Filip Piotrowski. Dziękuję.